Cześć, widzę, że w ogóle światło mam kiepskie, będzie źle to wyglądało, ale dzisiaj chcę wam sobie luźno i krótko porozmawiać. Jestem chora, nie nagrywam ostatnio dlatego, ale słuchajcie, to co ja zrobiłam <laughs> dzisiaj o tym, jak nie przechowujemy pędzli. Słuchajcie, za głupoty się płaci, tak, za głupoty się płaci i ja za jednym zamachem zniszczyłam sobie wszystkie pędzle. Nie sądzę, żeby ktoś z Was miał taki pomysł jak ja, ale jeżeli... Jakoś strasznie krzywo to stoi ten statyw, nieważne. Ale jeżeli y, jednak ktoś wpadnie na tak głupi pomysł jak mój, y, to może go po prostu przestrzegam przed tym. Słuchajcie, o co się rozchodzi. Postanowiłam ostatnio pozmieniać w ogóle po raz kolejny organizację moich kosmetyków. Teraz już wszystko mam tutaj koło łóżka w komodzie, wszystkie kosmetyki jakie mam. Tu mam też całą zorganizowaną toaletkę. I chciałam, żeby pędzle fajnie, mm, fajnie, fajnie sobie mieszkały. Kupiłam takie w Ikei osłonki na doniczki, tutaj z takim fajnym ażurowym wzorem. Ona kosztuje sześć złotych i pomyślałam, że tutaj sobie poukładam pędzle. I miałam też w ręku w Ikei piasek, taki kolorowy, dekoracyjny piasek, który chciałam sobie tutaj do tego wsypać, żeby te pędzle mi się po prostu nie przewracały, nie walały, żeby tam się fajnie trzymały w tym. Mm. Ale później to odłożyłam w tej Ikei. <coughs> Pomyślałam, że nie, to jednak nie jest mi potrzebne. W ogóle nie, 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 nie potrzebne. Po co? Po co? A w domu się okazało, że jednak jest mi potrzebne i na dodatek poczułam taką silną potrzebę posiadania pięknego, kolorowego piaseczku, który sobie wrzucę tutaj, że po prostu masakra. Mm, nie miałam jak pojechać do Ikei. Ja mam trochę do Ikei kawałek. Albert jest chory, więc nie miał mnie jak zawieźć. Autobusem ja chora, to bym się tam tukła pięć godzin. Więc stwierdziłam, trzeba znaleźć coś innego. No i zaczęłam łazić po okolicznych sklepikach i zaciągnęłam siostrę, bo już później siostra mi towarzyszyła w tym wszystkim. <laughs> Zaciągnęłam siostrę do Rossmanna. I tam natrafiłam na... Będziecie się śmiać ze mnie? Tak? Dobrze. Spoko. Odświeżacz powietrza w kryształkach. Myślałam sobie, hmm, takie świetne kamyczki, takie świetne pachnące kamyczki, pięknie wyglądające, będą świetne, wsypię je tutaj, tam się będą w tym trzymać pędzelki, a na dodatek będzie to ładnie mi pachniało i takie żółte, piękne kamyczki. Wrzuciłam. Eee, całkiem się sprawdziły, dwie paczki tego kupiłam. Wrzuciłam tutaj dwa opakowania do osłonki, całkiem się to fajnie trzymało. Dzisiaj zasiadam do robienia makijażu. Wyciągam pędzel, może ten Wam pokażę, ładnie wygląda. I słuchajcie, bo ja je myłam przed chwilą. Wszystkie rączki, wszystkie trzonki pędzli mam po prostu wyżarte. Wyglądają tragicznie, po prostu to, co tu się dzieje, to jest jakiś pogrom.
Zobaczcie. To jest po prostu tragedia. Ten wygląda najfajniej. Jeszcze jakbym miała chomika, to mogę powiedzieć na przykład, że jestem taką cudowną, kochającą zwierzęta właścicielką, że pozwoliłam chomikowi obgryźć moje wszystkie pędzle. Okej, tylko że chomika nie mam, mam papugę. <laughs> Słuchajcie, co się okazało? Eee, zawsze mówię, że warto przejrzeć skład kosmetyku. Z takimi rzeczami jest to samo. Wiecie, co to jest? To jest, słuchajcie, uwaga, w składnikach, chlorek sodu. Tak? Ci, którzy uważali w szkole na lekcjach, już wiedzą. Ci, którzy nie uważali, jeszcze nie wiedzą, zaraz się dowiedzą. Sól kuchenna. Kryształki soli. Z barwnikiem i z perfumami. Ja w... Ile tego tu jest? trzysta gram, czyli miałam sześćset gram. Ja wsadziłam moje wszystkie pędzle ulubione w pół kilograma soli. Tak, dziękuję. Mhm. Także słuchajcie, ym, jeżeli kiedyś was na... Aha, jeszcze to mam zniszczone całe. Yy, próbowałam to umyć teraz, ale po prostu tam też jest brudne. To się nie zmywa. Spróbuję tym, zmywaczem do paznokci. Yy, no wiecie, ja się śmieję, no tych pędzli nadal będę używać, one się dadzą używać, natomiast no to jest nieestetyczne, więc nie wiem jeszcze co zrobić. Czy też spróbować zmywaczem zmyć po prostu z nich wszystkich całą farbę, czy to pilniczkiem zetrzeć, bo to jest takie chropowate. Jeżeli macie jakiś pomysł, to dajcie mi znać, a ja idę do sklepu, kupię sobie kaszę kuskus i na razie, dopóki nie pojadę do Ikei, to moje pędzle będą chyba stały w kuskusie, albo w ogóle ich nie będę używać, sama nie wiem. Poradźcie, jeżeli macie jakiś pomysł, pogratulujcie mi mojej mądrości, moich dobrych pomysłów i nie używajcie zapachowych kryształków soli do przechowywania pędzli. Kajmanowa radzi, Kajmanowa poleca. Życzcie mi zdrowia, bo chcę jak najszybciej już zacząć dla Was normalnie nagrywać, ale z takim <clears throat> właśnie gardłem <clears throat> się nie da. Także życzcie mi zdrowia, a ja mam nadzieję, że wrócę do Was jak najszybciej. Mam super fajne pomysły na filmy. Franek Was pozdrawia, do zobaczenia. Pa!